Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i zapraszam do wysłuchania horoskopu na dni od dziewiątego do piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu postanowią trochę zwolnić tempa. Barany najchętniej zajmą się rachunkami, porządkami, gotowaniem różnych dobrych rzeczy, byle dalej od różnych trudnych obowiązków. Nawet Wam w tym tygodniu przyda się trochę spokoju, trochę ciszy, trochę odpoczynku od różnego rodzaju trudności. Zwłaszcza że w czwartek i piątek trochę y, znajomych, bliskich Wam osób może jeszcze czegoś chcieć, bardzo nalegać na kontakt, spotkanie, dłuższą rozmowę, ale nie będziecie przesadnie towarzyscy. W weekend odpocznijcie, regenerujcie siły, dlatego że w sobotę Mars, władca Waszego znaku zodiaku, znajdzie się w ruchu prostym i przez kolejne tygodnie już zupełnie nowe pomysły będą przychodzić Wam do głowy, więc teraz zróbcie na nie miejsce, regenerujcie siły, dbajcie o siebie i swoje zdrowie, a tydzień dla baranów będzie spokojny i udany. Lwy też w tym tygodniu nie będą przesadnie zajęte podbijaniem całego świata. Słońce, które znajduje się w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, będzie sprzyjać dbaniu o dom, o rodzinę. Wenus, która jest w sekstylu, pomoże Wam zrobić udane zakupy, także internetowe, więc głównie lwy będą zajęte tym, w jaki sposób zapełnić nowymi rzeczami swoją spiżarnię i swoją szafę. Weekend dla Was bardzo spokojny, bardzo rodzinny. Nów Księżyca, który w niedzielę będzie w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, sprzyja sztuce, miłości i takiemu spokojnemu spędzaniu czasu. Od strzelców też w tym tygodniu radziłabym nie wymagać zbyt wiele, bo też nie będą znakiem zodiaku przesadnie skoncentrowanym na sukcesie. Strzelce będą chciały odpocząć, zadbać o relacje z innymi osobami, ale też wreszcie uda znaleźć im się więcej czasu na hobby, na sztukę, na miłość, na różne romantyczne i sympatyczne rozmowy. Ale w niedzielny nów zwracajcie uwagę na to, co będzie mówić Wam Wasza intuicja, dlatego że strzelce mogą mieć różnego rodzaju prorocze sny, bardzo trafne przeczucia, no i warto będzie na to duchowe życie zwrócić trochę uwagę. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, nabiorą o wiele więcej pozytywnej, odważnej energii. Byki będą mogły w tym tygodniu liczyć na bardzo dużo ciekawych i ważnych znajomości. Pomimo tego, że wolny dzień w środku tygodnia nas czeka, to byki i tak będą przylepione do swojego telefonu, będą sprawdzać pocztę i rzeczywiście intuicja bycza Was nie zawiedzie, dlatego że sporo dobrych rzeczy od ludzi możecie w tym tygodniu uzyskać. A niedziela bardzo ważna dla relacji, także miłosnych. Pozwólcie sobie na trochę więcej swobody, powiedzcie, co Wam leży na sercu, dlatego że to może być taki miły, ważny dzień, w którym różne trudności i problemy uda się pokonać.
W dobrych humorach będą też zodiakalne panny, które w tym tygodniu będą miały duże szczęście do spraw zawodowych, chociaż ten tydzień jest krótszy, sporo rzeczy uda się pannom załatwić, zwłaszcza wtorek i środa to są takie dosyć dynamiczne dni w tym tygodniu, ponieważ księżyc, który będzie w znaku panny, pomoże pannom no, ułożyć bardzo dobre plany, a weekend z kolei będzie sprzyjać układaniu strategii na kolejne tygodnie. Koziorożce też będą silne, bardzo pewne siebie i również pracowite, ale najbardziej ze znaków ziemskich rozrywkowe. Może trochę nawet bardziej niż zodiakalne byki. Więc koziorożce zapraszamy tam, gdzie trzeba zorganizować coś miłego, tam, gdzie jest nuda, tam wpada koziorożec i zaraz przynosi jakiś świetny pomysł. Bardzo dobry tydzień też na miłość, spotkania, rozmowy z przyjaciółmi, na twórczość, na układanie też nowych, ambitnych planów. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą skoncentrowane przede wszystkim na pracy i porządkach. Bliźniaki będzie można spotkać z miotłą w ręku, będą dbały o to, żeby czyściutko było w każdym miejscu ich domu, będą wszystko układać, porządkować, robić rachunki, no i przez to ten tydzień może być dla bliźniaków trochę męczący. Znajdźcie chwilę dla siebie, chociażby w piątek, kiedy księżyc w trygonie do waszego znaku zodiaku namówi was jednak na trochę rozrywki i odpoczynku. No i też spacer gdzieś w jakieś piękne miejsce całkiem nieźle bliźniętom zrobi. Wagi nadal są królowymi zodiaku, ponieważ i Wenus, i Merkury przebywają w ich znaku zodiaku właśnie, więc jest to bardzo dobry tydzień, żeby zaczynać różne nowe rzeczy. Ale we wtorek i środę wagi mogą być trochę niechętne do ryzykowania, do spotykania się z innymi ludźmi, ponieważ siły nabiorą dopiero od środowego wieczora. Wtedy księżyc wkroczy do ich znaku zodiaku i przez czwartek i piątek będzie sprzyjać wszystkim pomysłom wag. Więc w tym tygodniu możecie znaleźć publiczność, która będzie klaskać i cieszyć się z tego, co udało Wam się stworzyć. W miłości olbrzymie powodzenie pod koniec tygodnia, więc wagi, bądźcie bardzo dobrej myśli. Wodnikom też nie będzie niczego brakować do szczęścia, no może z wyjątkiem wyższej pensji, ponieważ sprawy finansowe dla wodników w tym tygodniu będą bardzo, bardzo ważne. Słońce sprzyja karierze, sprzyja dobrym pomysłom na to, co moglibyście ze sobą w życiu zrobić, może niekoniecznie w tym tygodniu, ale też w przyszłości, więc śmiało układajcie nowe plany. Ale w weekend wodniki będą musiały zwrócić uwagę na rodzinę. Trzeba będzie podjąć jakieś ważne decyzje, nawet pozarządzać przebiegiem różnych przedsięwzięć. Nów księżyca niedzielny w kwadraturze do waszego znaku zodiaku doda wam siłę, żeby szybko i sprawiedliwie o wszystkim decydować. W dobrych humorach będą też znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, no którym bardzo, bardzo sprzyja słońce w tym tygodniu. Raki pod wpływem trygonu słońca odkryją swoje różne nowe pasje, hobby i zainteresowania. Początek tygodnia bardzo dobry, żeby przedstawić swoje pomysły innym ludziom. W czwartek i piątek raki będą trochę spokojniejsze, więc odpocznijcie sobie wtedy, ponieważ w weekend nów księżyca w trygonie do waszego znaku sprzyja miłości, szczęściu, radości i bardzo dobrym pomysłom.
Skorpiony także są silne, bardzo pewne siebie, mają słońce w swoim znaku zodiaku, ale w tym tygodniu postanowią raczej unikać ryzyka, kończyć stare sprawy, będą bardziej refleksyjne i skupione na tym, co dzieje się w ich sercu i w ich duszy. Bardzo dobry czas na takie wyspanie się, porządek, poczytanie różnych ważnych książek. Może nie wychodzenie jeszcze z nowymi pomysłami do ludzi, ponieważ w weekend księżyc znajdzie się w waszym znaku zodiaku i niedzielny nów może przynieść wam jeszcze lepsze pomysły niż mieliście do tej pory, więc z niczym się nie spieszcie, bo wszystko powoli będzie układać się tak, jakbyście tego chcieli. I ryby, które w tym tygodniu są poza różnego rodzaju problemami. Ryby nie będą się nadmiernie martwić tym wszystkim, co dzieje się wokół, ponieważ zajmą się sztuką, miłością, radością, zabawą i w takich prywatnych sprawach będą szukać siły i pocieszenia. Bardzo dobry tydzień na nowe znajomości. Wtorek i środa, kiedy księżyc jest w opozycji do waszego znaku zodiaku, możecie liczyć na innych ludzi, a weekend idealny, żeby zająć się sztuką, miłością, ugotować coś pysznego i pomimo wszystko nacieszyć się trochę tą jesienią. Dziękuję, życzę wszystkim bardzo udanego tygodnia i zapraszam do obejrzenia filmu, na którym Izabela Podlaska-Konkel opowie o tym, co będzie się działo przez kolejne dni tygodnia. I zapraszam też do subskrybowania naszego kanału. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!